Dzień dobry, proszę Państwa. Polecam Państwu stronę Na Zawsze Młodzi, bo to jest mój zespół muzyczny. Pierwsza strona i druga strona. Też polecam stronę Artur Puszkarski. Też polecam stronę na Instagramie, mój profil na, znaczy, no nie stronę, tylko mój profil na Instagramie, mój profil na Facebooku, CDA, Twitter. Blogspot. Na YouTubie, TikTok, druga strona na ten i moja strona na Facebooku. Moje strony zapasowe na YouTubie. Też polecam kanały na Edu Hist. Kanał na Edu Hist. Też bloger. Na ten na Facebooku i na ten i na YouTubie. Też polecam Narodową Antypsychiatrię. Jesteśmy na Blogspot, CDA, na YouTubie to wiadomo, Vimeo, Facebook, X i Rumble. Znaczy tutaj będzie widziano, jaki kanał. Też mój Nie chcę jakąś otworzyć. Ale polecam. Można obejrzeć prawdę. To proszę obejrzeć. I subskrybować moje kanały. Wiadomo jakie. Obejrzeć filmy. Bo musimy dobić do 4 godzin. A jak ktoś chce shorty, to też obejrzeć. Będzie oglądane przez... Jeżeli będzie oglądane przez 10 milionów, to będę miał monetyzację. No to dobra, proszę Państwa, no to się widzimy na YouTubie. Proszę komentować, wyświetlać i oglądać. To tylko tyle. No to trzymajcie się. Czołem Wielkiej Polsce.